Witam po dłuższej przerwie w serwisie PG1. Dziś jest wtorek, 26 maja 2009 roku, a naszymi tematami będą Dni Nauki i Kultury, wywiad z trzecioklasistami, szkolne bzdury, czyli humor nie do końca śmieszny, nasi najlepsi uczniowie, wywiady z niektórymi z nich, kilka słów od ekipy naszego serwisu. Trochę eksperymentów naukowych, jak i mały łyk kultury. Oto jak wyglądały Dni Nauki i Kultury.
26 i 27 marca 2009 roku w naszym gimnazjum zorganizowane zostały Dni Nauki i Kultury. Przedsięwzięcie to jest drugą edycją, kontynuacją rozpoczętych w roku ubiegłym szeroko zakrojonych działań mających na celu pogłębienie umiejętności i wiedzy młodzieży, kreowanie podstaw eksponujących otwartość na drugiego człowieka, świat i dobro. Tematy przewodnie dotyczyły zagadnień z ekologii oraz twórczości Tolkiena. Hasło towarzyszące imprezie naukowo-kulturalnej brzmiało: aby to, co dobre i zielone, nie zniknęło z tego świata. Głównymi atrakcjami były część artystyczna, czyli przedstawienie oparte na powieści Władcy Pierścieni, przygotowane przez panią Hombek, pokazy z dziedziny chemii i fizyki, wystawy i kramiki z ekologicznie i zdrową żywnością.
W dosyć dużej odległości ustawioną płonącą świeczkę. I teraz za pomocą różdżki spróbujemy ją zgasić. Oczywiście Agnieszka absolutnie nie będzie dmuchać. Prosimy bardzo. Brawa, brawa! I jeszcze taką zabaweczkę, którą znają oczywiście wszyscy uczniowie i często próbują to przemycić na lekcji, prawda? Czasami jest tak, że ja stojąc przy biurku słyszę, że w ostatniej ławce ktoś słucha muzyki. Słuchajcie, kochani, uczulam, bo zawsze uczulam. I teraz jest okazja, również to zrobię. Jeżeli słuchamy tymi słuchaweczkami włożonymi w ucho muzyki, i to głośnej muzyki, to fala dźwiękowa, którą wypuszczamy, uderza z ogromną siłą w naszą błonę bębenkową, którą można uszkodzić. I no niestety, tak ja wam zawsze tam opowiadam, że w wieku średnim możecie mieć poważny niedosłuch. Także uczulam, słuchanie przez takie słuchaweczki może być niebezpieczne. Widzimy, że piłeczka unosi się. Teraz proszę zobaczyć, ona również unosi się mimo, że strumień powietrza jest nachylony pod pewnym kątem. Jak to się dzieje, proszę Państwa?
No więc okazuje się, że strumień powietrza wypływający z rury opływa bardzo szybko całą piłeczkę. W związku z tym, że opływa bardzo szybko, nad piłeczką tworzy się niższe ciśnienie niż pod piłeczką. Dlatego piłeczka nie spada. Oczywiście wysokość piłeczki zależy od jej masy i od siły strumienia. Tu dziewczyny jeszcze wymyśliły taki maleńki eksperymencik, bo być może, że niektórzy z Państwa znają eksperyment z jedną piłeczką, to spróbujmy, czy z dwiema nam się uda. Proszę bardzo, brawo, udało się z dwiema. A? Zwanej siły nośnej. I ta siła nośna, jeśli będzie większa od siły ciężkości samolotu, samolot zaczyna się poruszać, wznosić się w powietrze i leci. Tak? Spróbujemy, nie wiem, ja to też ćwiczyłam. O, jest świetnie, proszę, tutaj może teraz kolega spróbuje. Tak, nasz samolocik, który w zasadzie napędu wielkiego nie miał, prawda? O, dziękuję. Dziękuję, proszę, proszę sobie obejrzeć. Oczywiście pan profesor fizyk jest ciekawy naszego samolociku, ale tutaj proszę popatrzeć, jeżeli siła wiatru oczywiście jest dostatecznie duża, nasz wiatraczek zaczyna się poruszać. I teraz, jeżeli ten wiatraczek będzie dużym wiatrakiem, siła wiatru będzie duża i podłączymy ten nasz wiatraczek do specjalnej prądnicy produkującej prąd, no możemy wtedy uzyskać ekologiczne źródło prądu. I nie chcę uciec. O, już, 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 nie wiem. No, mam nadzieję, że mnie nie porwie, tak? O.
Proszę Państwa, zdarza się tak, że chemik musi być jak MacGyver. Musi sobie radzić w różnych sytuacjach, na przykład potrzebuje ognia, a jedyne zapałki, jakie miał, zamokły mu podczas ulewy. Lub też ma wodę, ale chętniej napiłby się wina. Takiej właśnie przemiany dokonają tutaj Kasia z Alą.
Proszę spojrzeć, oto źródlana woda. Źródlana, prawda? Wszyscy widzą, Kasieńko, pokaż wyraźnie wszystkim naokoło. Przelana do innego naczynia. Proszę bardzo, przelewamy. Przelana do innego naczynia. Zmienia się w pięknej barwy wino różane. Kasieńko, pokaż. Moi drodzy, przy zatruciach chemicznych często najlepszą odtrutką jest mleko. Przelejmy nasze wino do kolejnego naczynia. I proszę bardzo, mamy mleko. Ciekawe, co otrzymamy, gdy nasze mleko przelejemy do kolejnego naczynia. Moi drodzy, i mamy piwo. Obróć wyraźnie, zasmakuje.